D I Y monolityczna budowa domku. Zapytany, który dom jest najbardziej wytrzymały, odpowiedź jest oczywista: monolityczna. A jeśli wcześniej? Jak zrobić rozwiązanie dla gipsu pomimo szybkiego opracowania sfer budowlanych i pojawienia się najnowszych metod? Szklane drzwi do sauny, główne kryteria wyboru. Każdy, kto postanowił zbudować saunę na swojej wiejskiej stronie, jest wcześnie lub głosy plus głos. Głos przeciwko. Parkiet to bardzo piękna i praktyczna podłoga, która jest wykonana z naturalnego drewna stałego rasy. Jeśli wybierzesz parkiet do domu, przygotuj się na okresowe naprawy. Pierwszą rzeczą, która jest zalecana przed podjęciem ostatecznej decyzji w sprawie właściwości napraw, jest zbadanie jego stanu. Czasami wystarczy po prostu przywrócić parkiet, powiedzmy, kiedy przestał lśnić, stracił kolor i zaczął skrzypnąć. Zawartość. Potrzeba przywrócenia parkietu. Oczywiście możesz wybrać tańszy laminat w parkiecie zamiast parkietu, jeśli boisz się napraw. Pamiętaj jednak, że we wszystkich przypadkach nie jest wymagane do przeprowadzania napraw, możesz zrobić z odzyskiwaniem. I nie myl tych dwóch koncepcji. Naprawa polega na doprowadzeniu powłoki do stanu pracy i przywróceniu nieskazitelnego rodzaju parkietu i utrzymania jego wartości kulturowej. Rozważmy najpierw sytuacje, w których wymagany jest parkiet. Pozbywanie się gumy do żucia. Jeśli praca parkietowa, którą masz na czas naprawienie całego pokoju, należy je wykonać na koniec. Aby przeprowadzić niewielką naprawę i przywrócenie parkietu, powinieneś opanować tylko kilka technik technologicznych, takich jak usuwanie wad, wytwarzanie przyciemnianych kicie, naśladowanie stawów, cykle manualnych cykli, szlifowanie stóp i lakierowanie parkietu. Nie można umyć gumy lub usunąć ją rozpuszczalnikiem, miejsce pozostanie na podłodze po takich manipulacjach. Idź następująco. Przygotuj plastikową niewidolną torbę z kostkami lodu i nakładaj zanieczyszczenie. Po dwudziestu minutach guma do żucia wzrośnie z torbą, a następnie można ją łatwo odłamać bez śladu. Małe wady. Aby wyeliminować drobne wady, frytki, dziury, zadrapania, uszkodzenie narożników matryc, bez usunięcia mebli musisz usunąć stary lakier, a następnie skórę, aby wyczyścić drewno i zamknąć wadę za pomocą kosmetyki kit na kartonowym szablonie. Wcześniej musisz wyczyścić wióry ze śmieci, czasem pogłębia się za pomocą odpowiedniego narzędzia. Po tym, jak kit, narysuj skórę do równego efektu, aż kompozycja zyska siłę. Fałsz powinien zostać porysowany. Z góry stosuje się co najmniej dwie warstwy.
Każda później po poprzednim jest całkowicie sucha. Pojedyncze wiórki i zadrapania można usunąć za pomocą powszechnie sprzedanych zestawów, w tym ołówku woskowego. Wąskie pęknięcia. Zwyczajowe jest zamykanie wąskich pojedynczych pęknięć w ten sposób jako dziury z zarysowaniami, noszenie skórki, kit, tworzenie fałszu i lakierowanie. Pęknięcia znajdujące się w pobliżu desek omijających są najbardziej nieprzyjemne. Zwyczajowo zaczyna się od faktu, że deska docinania należy usunąć. Rozbiły klin powinien być zwykle obecny między ekstremalną płytą a ścianą. Jeśli pękający klin zostanie rozbity, musisz go tylko wzmocnić. Jeśli znajdziesz piankę zamiast pękającego klina, powinieneś wycisnąć pręt ze ściany i zainstalować odpowiedni klin w utworzonej przestrzeni. Szerokie pęknięcia, ale czasami mamy do czynienia z powszechnym tworzeniem pęknięć w powładzie podłogowej wykonanej z naturalnego drewna. Uszczelnienie wielu pęknięć i pęknięć, które jest szersze niż pięć milimetrów, jest nieco bardziej skomplikowane. Zbyt szerokie luki nie mają sensu na kit, wciąż pękają z czasem. Walka z takimi zakamarkami powinna być przeciwna. Kilka równoległych parkietów, jeśli nie przeprowadzono choinki, musisz się rozgrzać przez dziesięć do dwudziestu minut przez domową suszarkę do włosów. Pewny znak, że podłoga jest wystarczająco ciepła, jest uważane za występowanie zapachu mastyk lub kit. Z gumowym młotem i rublem bagażowym przeznaczonym do laminatu, kutasy są przyciągane do siebie, aby pozostała tylko jedna szeroka szczelina. W nim musisz ciasno położyć drewniany nit z parkietem na kit. Po zestaleniu kit, umieść naprawiony obszar, umieść go, narysuj fałsz, pośpiesz się skórą i zlewem. Na parkiecie, który jest ułożony przez choinkę, zwyczajowe jest zamykanie szerokich pęknięć indywidualnie, zamiast nitów za pomocą wiórów. Parkwetery są oszałamiające, jeśli kilka oddzielnych matryc zostanie rozproszonych, muszą być przymocowane do czterdziestu pięciu stopni przylegających do sąsiednich kąty czterdzieści pięć stopni. Paznokcie muszą być napędzane po długich bokach pasków piętnaście do dwudziestu milimetrów od narożników. Win czapki paznokci do drzewa metalowym produktem pręta lub młotkiem. Otwory z czapkami należy uwięzić, bez obierania. Po hartowaniu płyty powinieneś raz wybrać skórę i raz nałożyć krople lakieru. Jeśli grają w ogniska, musisz je naprawić za pomocą bambusa. Na kroju bambusa jasne jest, że jego włókna znajdują się nie jak drzewo. Po tym, jak wyznaczy trochę wilgotności z powietrza, pęcznieje więcej niż drewno. Proces prowadzenia parkietu do gry za pomocą bambusa odbywa się w ten sposób. Wiercona po długich stronach piętnaście do dwudziestu milimetrów od zakrętów. Przy stawach pionowych otworów, które mają średnicę cztery do sześciu milimetrów, Okrągłe bloki bambusowe muszą być mocno wciągnięte do otworów. Pozostała część, która jest niezbędna do odcięcia wyostrzonego dłuta. Znajdź odnowioną część cyklu po tygodniu, umieść luki, narysuj kłamstwo, piasek i osłonę lakierem. Komentarz kosmetyczny po odkryciu pęknięć i pęknięć na powierzchni powłoki, której grubość wynosi nie więcej niż półtora milimetra. Musisz być blisko ze specjalnym kitem. W trakcie przywracania parkietu własnymi rękami możesz się obejść bez robienia domowego kit, ponieważ istnieją wszelkiego rodzaju pasterzy dla parkietu w sprzedaży w sprzedaży. Wybierając kit, weź pod uwagę rodzaj drewna, z którego powstaje ułożony parkiet. Przed kitem ostrożnie wyczyść szczelinę i kurz za pomocą odkurzacza z plastikowej dyszy. Nie należy używać kijów, śrubokręgów i innych podobnych obiektów, aby usunąć śmieci z pęknięć, ponieważ grubość uszkodzenia może wzrosnąć. W takim przypadku śmieci zostaną zatkane jeszcze głębiej, uniemożliwiając niezawodne ustawienie kitu z bazą. Jeśli stary parkiet leżał w spiżarni, tak samo jak na podłodze, możesz przygotować fugę na szwy i dziury, które idealnie zbliżą się do podłogi. Aby to zrobić, wypij bardziej odpowiednie narzędzia i wymieszaj je z lakierem parkietowym, aż powstanie konsystencja kwaśnej śmietany. Możesz także dodać wypełniacza i pera do lakieru epoksydowego w stosunku do cztery, jeden. Okazuje się, że w wyniku czegoś takiego jak plastyna, jeśli nie masz dokładnie takich próbek drewna, łatwiej jest kupić gotową pastę lub kit o odpowiednim odcieniu. Po pracy przygotowawczej musisz postawić kit z nożem lub szpatułką na pęknięcie, próbując wypełnić przestrzeń tak mocno, jak to możliwe. Ekspresy wykonujące substancje są usuwane z powierzchni parkietu, po czym dają czas na materiał do suszenia. Następnie czyszczą przywrócone miejsce skórą, aż pojawi się idealnie gładka powierzchnia. Nie powinieneś marnować czasu na uszczelnienie dużych pęknięć, ponieważ wita z krawędzi wychodzi z krawędzi, całość wyjdzie na powierzchnię parkietu, a cena odzyskiwania parkietu znacznie wzrośnie. W takich przypadkach zwyczajowe jest stosowanie innych technik przywracania naturalnego parkietu. Imitacja stawów. Naśladowanie stawów parkietów na zerwanej powierzchni powłoki jest wykonane przez zwykłe awl i metalową linię wykonaną z metalu. Poczekaj na żelatynizację kit, aby substancja nie była już brana, ale nadal była miękka. W lakierach Urekut i Alt żelatynizacja zachodzi kilka minut po aplikacji i trwa około minuty, więc będziesz musiał pracować bardzo szybko. Następnie konieczne jest przeprowadzenie bezpośredniego fałszu za pomocą awla wzdłuż władcy. Aby zrobić zakrzywiony fałsz, musisz użyć linijki żebra z niewielkim naciskiem. Według Frozen Putty, W razie potrzeby fałsz jest porysowany z szyld zgodnie z szablonem lub linią z galwanizacji. Ręczne cykle. Małe sekcje parkietu są zwyczajowe do ręcznego rowerowania ręcznego. W każdym sklepie instrumentalnym możesz kupić cykl, ale możesz także zrobić taki aparat z własnymi rękami z kawałka żelaza na koszulę, zwolnij jego ostrze, szydełkowanego i ponownie stwardnieją. Podczas pracy konieczne jest ściśle przestrzeganie bezpieczeństwa i technologii w celu wykonania pracy. Jeśli grubość tablicy parkietowej wynosi piętnaście milimetrów, wówczas można ją ręcznie traktować pięć razy, cienkie osiem milimetrów parkiety nie więcej niż trzy razy. Po pierwsze, konieczne jest dokładne zbadanie powłoki pod kątem obecności śmieci i elementu wystających paznokci, które mogą uszkodzić taśmę szlifierską. Pierwszy etap cyklu to szorstkie szlifowanie powłoki. Do zgrubnego szlifowania zwyczajowo używać płaskiej maszyny do rdzenu lub urządzenia typu bębna. Na pierwszym etapie największy ściernie numer czterdzieści jest wypełniony do bębna, a następnie silnik jest uruchamiany, a maszyna jest napędzana wzdłuż ściany. Po przejściu pierwszego paska o szerokości około dwudziestu centymetrów, który jest identyczny z szerokością taśmy ściernej przymocowanej na bębnie, powinieneś przesunąć około dziesięć centymetrów. Zwyczajowe jest usuwanie górnej warstwy lakieru i starego drewna z parkietu, wyrównując powierzchnię podłogi. W takim przypadku układy zostaną usunięte grube, które osiągną trzy milimetry, ściśle wzdłuż włókien drewnianych. Aby wynik był tak wysoki, jak to możliwe, maszyna do szlifowania musi być trzymana pod ostrym kątem czterdzieści pięć stopni do równych ścian pomieszczenia. Pamiętaj, że obracający się bęben maszyny nie powinien pozostawać w jednym miejscu. Jeśli istnieje potrzeba zatrzymania przetwarzania, bęben powinien być podniesiony nad podłogą. Za pomocą początkowego etapu szorstkiej taśmy ściernej można wyrównać podłogę, usunąć nagromadzony brud i stary ciemnowany lakier. Aby cykl na całej powierzchni przeszedł równomiernie, podążaj za zużyciem ścierania ściernego i okresowo go zmieniać. W trudnych miejscach, na przykład w ścianach lub pod akumulatorem grzewczym, podłoga jest obróbka za pomocą maszyny do rogu dysku. Kontynuuj pracę, aż cały obszar powłoki stanie się idealnie gładki, a nawet nie ma nawet najmniejszych zmian. Po zakończeniu procesu szlifowania parkiet przy użyciu szorstkiego ściernego na powłokę pojawia się zadrapania i inne wady, z których drobna wstążka pomoże Ci się pozbyć. Z jego pomocą przetwarzaj cały obszar pokoju. Jeśli istnieją duże wady na deskach, powinny być pokryte kitem. Po całkowitym wysuszeniu należy go również traktować za pomocą szlifierskiej maszyny. Następnie zainstaluj taśmę z najmniejszym ściernikiem na bębnie i na koniec wypolerowaj całą podłogę. Jeśli nie możesz jeździć na starych parkiecie, zaleca się, Aby zaciemnione części są traktowane dużym papierem ściernym do lekkiej warstwy. Aby usunąć małe cząsteczki lakieru, wytrzyj obróbki acetonu, a następnie otwórz B F sześć klejem i ponownie leczyć acetonem. Szlifowanie nóg. Aby zrobić papier ścierny ze skórą lokalnych działek parkietu, możesz użyć starych butów, które mają płaską podeszwę. Dwukropek trampki, chińskie buty letnie. Przyklej się do jednej podeszwy przez osiemdziesiąt osiem. Kleć szorstką liczbę skóry czterdzieści, na drugiej cieńszej skórze numer osiemdziesiąt, do pierwotnej i końcowej procedury szlifowania. Zadowolenie jest także krzyczenie stopami, ale o wiele trudniej jest pocierać parkiet rękami, zgięte lub klęczące. Ponadto skóra na elastycznych podeszwach będzie działać dokładniej niż ustalona na potyczce. Parquet varnishing. Tradycyjnie odbudowa starego parkietu jest zakończona procedurą lakierującą. Przed samą procedurą należy rozważyć, które materiały będą wymagane, aby utworzyć powłokę ochronną na parkiecie i dopasować wymienione deski do dopasowania faktu, że są już. Potrzebujesz lakieru parkietowego. Lakiery Alkyd są nietoksyczne, są niedrogie i szybko suche. Możesz zaludnie po nałożeniu substancji godzinę później, ale trwałość takiej warstwy nie przekracza dziesięciu lat. Po tym czasie konieczne jest przeprowadzenie pełnego cyklu i nakładania się. Ural lakier kosztuje trochę więcej, ale jest również bardziej trwały niż alt. Zaleca się stosowanie tej substancji na obwodzie pokoju lub tworzenie tymczasowej powłoki przez kilka lat przed poważnymi naprawami. Lakiery epoksydowe są w stanie zapewnić wysoką trwałość przy właściwej opiece, która nie jest ograniczona do trzydziestu do czterdziestu lat, ale są drogie. Gdy taka kompozycja jest wyleczona, uwalniają się wysoce toksyczne, lotne substancje, więc należy pracować w respirator, szklankach i gumowych rękawiczkach, mocno zamykając drzwi do pokoju i otwierając okno szeroko. Możesz osiedlić się w pokoju tydzień po lakierze. Lakier, który wydaje się całkowicie zamrożony, zostanie zyskany przez długi czas. Lakiery akrylowe są podobne do epoksydu, przed użyciem utwardzania utwardzającego i podstawy. Ta kompozycja jest mało toksyczna, ale bardzo droga. Trwałość lakieru akrylowego z odpowiednią starannością wynosi do pięćdziesięciu lub więcej. Wartości oparte na wody są drobnym zawieszeniem polimeru, na przykład P F A w wodzie. Tanie, nietoksyczne, dojrzewa w ciągu jednego dnia. Podobna substancja przenika masę drewna, co nadaje mu siłę przez dziesięciolecia. Życie usług będzie zależeć od jakości drewna. Parkiet debugowany lakierem wodnym nie jest tak wrażliwy na ziarna piasku. Zastosowaniu kompozycji lakieru może towarzyszyć proces podniesienia stosu na drewnianych paskach, aby zapobiec temu, po szlifowaniu. Lekko zwilżanie podłogi i pozwól jej wyschnąć. Potem znowu polerowaj.
Zastosuj podkład o większej lepkości na przygotowaną powierzchnię. Właśnie dlatego jest w stanie dobrze wypełnić mikrokredy i przykleić stos. Wlej podłogę na podłogę, a następnie szybko rozprowadzić z szeroką stalową szpatułką wzdłuż powierzchni. Podkład szybko wyschnie przez dwadzieścia do sześćdziesięciu minut. Po wyschnięciu pierwszej warstwy powierzchnia musi zostać ponownie szlifowana. Następnie zastosuj drugą i trzecią warstwę, wytrzymując przedział w dwadzieścia do czterdziestu minut. Następnie możesz przejść do procedury lakierniczej. Przed naprawą i przywróceniem parkietu każdy lakier musi być dobrze wymieszany i odejść na kilka minut, aby usunąć pęcherzyki powietrza. Lakier jest nakładany szerokim szczotką z miękkim i gęstym stosem, wałkiem piankowym lub szczotką lakierową. Nie naciskaj zbytnio na narzędzie. Należy również unikać zbyt zauważalnych połączeń. Aby uzyskać piękną i wysoką wytrzymałość, lakier należy nałożyć w kilka warstw. Zatem nie we wszystkich sytuacjach wskazana jest dokładna naprawa parkietu. Jeśli ostrożnie zajmiesz się pokryciem podłogi i upewnij się, że parkiet pozostaje ich pierwotnym wyglądem, możesz zrobić z prostymi manipulacjami w celu przywrócenia parkietu. Najważniejsze jest terminowe wykrycie obszarów problemowych i identyfikacja szkód. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz. Jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.